Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Paweł, słuchajcie, kolejny odcinek z gry GTA Online. I teraz kwestia taka. Ostatnie pojazdy, jakie testowałem, do specjalnie zabójczych nie należały. Bo nie należały. Były za lekkie. Więc, jako że były za lekkie, stąd potrzebujemy coś cięższego. Tak oglądałem sobie tak różne pojazdy. W dalszym ciągu tutaj nie wszystkie mam, niektóre są dość ciekawe. Ja to akurat mam zupełnie inny model, zupełnie inna stronka, ale <clears throat> tak jak mówiłem, faktycznie warto byłoby sięgnąć, rzucić okiem na tego Vapida. Słuchajcie, niesamowicie wygląda. Wydaje się dość ciężki. Gdyby zrobić mu takie, wiecie, opony, koła właściwie stricte, może ten kolor, albo ten, o. Ten też fajny. Okej, zamów. Gdyby zrobiliśmy takie opony terenowe, może z tego będzie bardzo fajna terenówka, ciężka, miażdżąca wszystko wokół. Może się uda. Może się uda, może się nie uda. Nie wiem, zaraz zobaczymy.
I'm here for you, boss.
Ogólnie ostatnio te pojazdy, jakie testowałem, były dość ciekawe.
100%.
Takie inne niż zwykle. Zresztą wejdźmy tam do garażu, zobaczycie, o co chodzi. <clears throat> Mianowicie ostatnie pojazdy były dość lekkie, w miarę zgrabne, zwinne. Niekoniecznie szybkie, ale wesołe. I nie chodzi o auto cyrkowe. Ostatnie auta to było, czekajcie, gdzie to jest? W ogóle muszę wejść na górę. No, Holender jasna, tyle łażenia, tyle łażenia mnie czeka. Tutaj u góry, o. <clears throat> Tak, ostatnio zrobiliśmy taki śmieszny samochodzik malutki. Niby terenówka, zabawna terenóweczka, miażdżąca i taki sportowy. Część z tych aut oczywiście będę sprzedawał. Cały czas zastanawiam się nad trufelkiem. Cały czas mnie to boli. Czy trufelka sprzedawać, czy nie sprzedawać? Nie mam żadnego pojęcia. Mam nadzieję, że nie będę musiał. O. Chociaż i tak nie jeżdżę nim. W sumie są inne, ciekawsze auta już teraz. No ale cóż. Dobra, gdzie jest moja bryka, się pytam się. <clears throat> Tutaj u góry też te auta muszę w końcu sprzedać. Holender, jasno, nie ma kiedy. Dosłownie takie jeżdżenie i sprzedawanie tych samochodów to strasznie długo trwa. Powinni to jakoś ulepszyć, usprawnić. Tak jest moje zdanie. Dobra. Wiecie co? Tak patrzę sobie. Zostawię chyba sobie te kuloodporne samochody opancerzone, cudowne. I tutaj ten sportowy. Wygląda najlepiej. Tak. Ten wygląda najlepiej. No i ten też muszę zostawić, bo on jest darmowy, więc nie mogę go sprzedać. I to jest ten ból. <clears throat> Niestety. No a pozostałe myślę, że posprzedaję. Włącznie z tym. Chociaż ten też bardzo mi się podoba. Wszystkie auta mi się podobają, co tu nie ukrywać, no. Co by tu nie ukrywać, wszystkie auta mi się podobają, bardzo chętnie bym z nimi wszystkimi został. Ewentualnie dokupił jeszcze 10 tysięcy pięter tego garażu i dokupił kolejne 30 następnych. No dobra. Mniejsza z tym. O, jest, ładnie, jak ładnie się tutaj pojawił. Tak. I teraz zobaczcie, auto terenowe po lewej, auto terenowe po prawej. Które wybieracie? <clears throat> Tak. Auto terenowe. Mhm. To wygląda jak zabawka dla dziecka. A to wygląda jak auto terenowe. Chociaż nie ma terenowych kółeczek, ale zaraz to zmodyfikujemy.
To jest jako SUV. Właściwie nie jako terenowy, tylko jako SUV. Ale zupełnie inne przyspieszenie ma. Podoba mi się. Dawaj, o kurczę. Włącz światełka. O, i jakie światełka z przodu ma. No to jest auto terenowe stricte bardziej. Stricte bardziej. Dobra, nieważne. Jedziemy. Słuchajcie, ja wiem, że mam oczywiście salon w domu. Pewnie ktoś na to może zwrócił uwagę, jak kiedyś kupowałem. Wiem, że mam salon, ale w salonie nie przetestuję, jak to auto pędzi w standardzie, bez przeróbek. Ale słuchajcie, nieźle. Jest szybki nawet. To auto jest naprawdę szybkie. Znaczy w sensie jak na suwa, ma naprawdę niezłe przyspieszenie. Dobra, zobaczmy, co z tego wyjdzie. Stuningujmy, sprawdźmy to. Czyli tak, pancerz, hamulce, silnik, światła, lakierowanie, dach mogę zmienić, zawieszenie, turbo, koła. O Jezus, no to dużo to ja tu nie zmienię. Naprawdę, dużo to ja tu nie zmienię za bardzo. Mogę zmienić tylko dach. Bez dachu. Aha, coś takiego. Czyli co, 700 muszę zapłacić za to, że jakaś część mi zniknie? Ja powinienem to dostać za złom, że to znika. To jest dziwne. Dobra, zapłacę te 700. O rany. Zawieszenie. Obniżyć? No nie, no to jest, nie mogę mieć rajdowego zawieszenia w takim aucie. Koła, na pewno rodzaj kół. Zobaczmy suwy. Co tam pod suwy? Coś takiego. Albo wiecie co, ja zobaczę teraz terenowe. Jakby terenowe wyglądały. <clears throat> Terenowe. O, terenowe lepiej wyglądają moim zdaniem. Przy tej bryce, przy tym aucie. Znacznie lepsze auto terenowe. Weźmy sobie... Czekajcie, które byłoby lepsze? Coś takiego, coś takiego, coś takiego może, o. Dobra, niech będzie to. Cairn Gorm. Tak się nazywają śmiesznie. Kolor kół. Damy sobie... No właśnie. Dawać całe auto zielone, czy nie? To jest dobre pytanie. Ja bym poszedł jednak w kolor pomarańczy. <clears throat> Bardziej pomarańcz, żółty, nie, nie, pomarańcz. Proszę mi pomarańczowy pokazać, jasny pomarańczowy, o, pomarańczowy, pomarańczowy. Dobra, dajmy pomarańczowy kolor. Ulepszenia w postaci kuloodpornych opon. Przydadzą się na pewno. Szyby możemy sobie przydymić delikatnie, czyli mocno przydymione. Pancerzyk niekoniecznie, silnik niekoniecznie, silnik, no przepraszam, silnik tak, hamulce nie. Światła, zestawy neonów. Wiecie co, tutaj neony bym nawet dorzucił. Tył i boki. To ten przód już dorzucimy też. Skąd to świeci? Dziwnie jakoś tak to podświetlenie. Dobra, niech będzie. Kolor. Cytrusowa zieleń, żółty, złoty deszcz, o kurde. Pomarańczowy, pomarańczowy.
Pomarańczowy dorzucimy. Okej. Reflektory, ksenony. Pewnie, że tak. Co my tu mamy? Tablica. Oczywiście Paweł na czerni. Lakierowanie, kolor podstawowy to będzie kolor metaliczny. Kolor metaliczny. Teraz musimy poszukać sobie pomarańczy. O. Wulkaniczna czerwień. Ostatnio coś na wulkaniczną czerwień nie bierze. Nie wiem dlaczego. Podoba mi się strasznie. Płomienna czerwień. Czy jest tu kolor pomarańcz? O, jest też. Słoneczny pomarańczowy i pomarańczowy. Weźmy może... Czekajcie. Wdzięczna, niewdzięczna. O. Ja bym wziął coś takiego płomienną czerwień. Ona jest prawie pomarańczowa. Prawie pomarańczowa, ale lepsza. Okej. Dach już mamy, sprzedaj, zawieszenie nie, skrzynia biegów oczywiście 20 tysięcy, czemu by nie. Turbo za 35 tysięcy też wezmę. Szyby, pancerz, okej, wszystko mamy. Oprócz hamulców, bo one są bez sensu kompletnie. Kto w dzisiejszych czasach kupuje hamulce? Proszę was. Kto normalny by kupował hamulce, no? <clears throat> Dobra. Nasze auto zostało stworzone. Nawet dość szybko nam poszło. Myślałem, że będzie więcej opcji tuningu. Czekajcie, jak to auto wygląda w ogóle? No takie sobie. Ale zobaczcie, czteroosobowe. I to jest duży plus. Tu mieszczą się cztery osóbki. Elegancko. I z tyłu jeszcze na pakę mogę kogoś wziąć. To będzie moje pierwsze, jedyne auto czteroosobowe. Bo tak to czasami, wiecie, jak jeździmy większą ekipą i nie ma miejsca na więcej osób. A teraz będę miał. I przy okazji będziemy mogli w razie czego postrącać trochę policji. Nikt nam się nie oprze. O. To jest bardzo dobry motyw. Wiecie co? Ja myślę, że pora by wyjechać na miasto. O, to auto będzie budziło strach. To auto będzie budziło strach ewidentnie. To też jest fajne, ale moje lepsze. Jest moc, zobaczcie, jak to wygląda. Kurczę. Jakie oświetlenie. Dawaj, jedziemy. Znajdźmy ludzi. Czemu znowu jest noc? Dlaczego zawsze kiedy gram, od razu włączają noc? Żeby ludzie nie wychodzili, ja nie wiem. Dzień dobry. Nawet auto nie poczuło tego. O to chodziło, słuchajcie. W końcu samochód, który się nie oprze pieszemu. O kurde, ale przewaliłem. O szlak, aż mi wygięło machę. Patrz, jeszcze go kopnął. Czemu go kopnąłeś? Ja go mogę kopać. Panie, o budka. Wow. Ten samochód ma naprawdę potężną moc. To jest to, o to chodziło. Chodź, przejdziemy się, chodźcie się przejedziemy. Jest spoko.
Oh. Teraz pomyślicie, teraz każdy ktoś napisze albo stwierdzi: Paweł, coś z tobą jest nie tak, czemu ty tak przejeżdżasz tych ludzi? Może dlatego, że to jest po prostu GTA. Może dlatego, może dlatego. A może dlatego, że mam auto, które jest idealne do tego. I co to jest za słup? Dlaczego nie mogę go rozwalić? Mogłem sobie opancerzyć to auto bardziej w sumie. Bo tak teraz patrzę i w sumie bardzo szybko się psuje. No ale dobra, nieważne. O. O, przepraszam, to pomyłka. Czemu tak mało ludzi na tych ulicach? Ja mam taki fajny kolor auta. Świetnie wchodzi jak w masło normalnie, słuchajcie. O. Przepraszam. Nie wyhamował. O, patrzcie, kino. To chyba jest kino. Co, strzelasz do mnie, czy co? Nie, nie będziesz strzelał, nie? O, tak. Patrzcie, poprzednim autem tam mnie zarzucało. Wystarczyło jedną osobę uderzyć i całym autem zarzucało. A tutaj? Tu w ogóle nic się nie dzieje. Także śmiało możecie jeździć po chodniku. Jesteście bezpieczni. O. Ciekawe, co ta policja będzie robić, bo policja na razie nic nie robi. O. Widzicie, kompletnie nic nie reagują. Już 3 gwiazdki mnie gonią, nawet do mnie nie strzelają. Ciekawe, czy mogę mieć 10 gwiazdek. Żartuję oczywiście, 5 gwiazdek na przykład. Albo 4 gwiazdki. Tak, żeby do mnie nie strzelali. Dobra, strzelają. Policja jednak strzela. W sensie ta ze śmigłowca. Spróbujemy nabić gwiazdki poprzez kilka potrąceń. No i co mi tu trzepiesz? Niechcący. O rany. Się przyczepili. Boże, normalnie. I co ja mam zrobić? Człowiek tu bezpiecznie jeździ po prostu ulicami miasta. Stara się nie wzbudzać zainteresowania. O, kurczę, tutaj jakoś tak dziwnie jechał na tym. A motocykl tu stoi znowu. Porządny kup sobie. Dobra. O, dzień dobry, tutaj pani... To pan czy pani? Teraz nie widać. To był twój kumpel? O kurczę, już nie zobaczymy. Dobra, jedziemy dalej. Czerwone światło. Ach, nie wyhamowałem. Dobra, spokojnie, wszystko pod kontrolą. O, patrzcie, tutaj jest w ogóle radiowóz. Patrzcie, jak go biorę. Ha! Przygwożdżony. To jakiś wózeczek. O, to lubię najbardziej, słuchajcie. Tego auta mi brakowało. Takiego auta mi brakowało. Kartony. O, szlak! Kartony zabijają! Widzieliście? Szaleństwo. Kartony zawsze były śmiertelne. Zapomniałem. Holender, jasne. Będę musiał o tym pamiętać następnym razem. O, patrzcie, tu jest jakaś zbiórka. O, szlak!
Co tu się odprawia? Dobra, wyjeżdżamy stąd. Wyjeżdżamy stąd, póki jeszcze auto całe. O, nie tędy. Co tu robisz? To jest miejsce publiczne. Typie. Tak. Tutaj jeżdżą auta, trzeba uważać. Jakaś panienka. Patrzcie, co się dzieje w ogóle, jaki hardcore. Przepraszam, już wycofuję. Widzieliście reflektory prosto na mnie. To jacyś panowie leżą. Czekajcie, bo ja źle najechałem. Coś mi wypadło chyba. Ta maska, o kurczę, cała maska przednia. Znaczy cały front. O Holender, jasno, nieźle. To bardzo źle. Musimy uważać na nasze biedne autko, żeby się nie zepsuło za bardzo. Ale świetnie sobie radzi, naprawdę. Słuchajcie, powiem wam szczerze jedną rzecz. Każde auto powinno w ten sposób przechodzić testy na ulicach. Naprawdę od razu byłoby bezpieczniej. Można by wtedy sprawdzić na podstawie takich zderzeń, czy to auto jest bezpieczne. Bo wiecie, takich zderzeń z ludźmi nikt nie robi. A powinni. Na przykład takie testy, na przykład z motocyklistami. O. No i wtedy można sprawdzić, czy taka osoba przeżyje na przykład zderzenie z takim autem, czy auto jest bezpieczne. Jak widzicie, na przykład to jest niebezpieczne, nie przeszłoby testu. No. A to tak, tylko taka moja spontaniczna, luźna propozycja oczywiście. Bardzo chętnie bym wyszedł na miasto i tak ponagrywał takie rzeczy. O. Byłoby naprawdę zabawnie, myślę. Każdy by się uśmiał, mógł zobaczyć jakieś rezultaty takich testów, wziąć udział w takich testach. Dajcie znać na dole w komentarzach, co o tym sądzicie. Moim zdaniem to jest bardzo dobry pomysł. Przeinteligentny, jak oczywiście na mnie. O. I taka policja. I policja mogłaby sprawdzić swoje samochody właśnie, na przykład w zderzeniach. O. To byłoby dobre. Policja by sprawdziła swoje auta w zderzeniach z takimi pojazdami. I przy okazji mogliby sprawdzić, jak na przykład wyglądają pościgi. Czy jest ok, nie? Czy wszystko działa? No na przykład ten motocykl, tutaj ten, jak to się nazywa, skuter, jest niebezpieczny, on wyprzedza pasażerów. Jest bardzo do przodu. O. Także tu pamiętajcie, to takie testy są potrzebne jak najbardziej. No. Dobra, czekajcie, pojedźmy może coś agresywniej zadziałajmy. Bo oni nawet przestali do mnie strzelać już, stwierdzili, że to nie ma sensu. Się rozpędzam, rozpędzony tygrys jedzie. Gdzie mi wyjeżdżasz? O szlak. A żech przydzwonił teraz? Coś czuję, że to auto zaraz wpadnie. Rozklekocze się całkiem. Dobra.
Spokojnie, jestem pod... O kurde, śmietnik. Nieźle, nieźle. Przepraszam, już jadę, już jadę. Znajdźmy jakąś drogę. O, tu jest jakiś ten... Bezpieczny chodnik tu jest chyba. Zbyt bezpieczny, zbyt bezpiecznie się czują tutaj. O, pan też się zbyt bezpiecznie czuje. Tak, dobrze. Okej. Hops. Okej, już jedziemy, zaraz opanuję sytuację. Cztery gwiazdki mnie ścigają. Strzelają do mnie nawet. Nie wiem jakim prawem. Nikogo do nikogo nie... A nie, kurczę, do nikogo nie strzelałem. Dlaczego do mnie strzelacie? To była eksplozja radości teraz z ich strony. Chodźmy tutaj, na plaży. Bo na plaży fajnie jest podobno, tak ktoś śpiewał kiedyś. Dobra, pojedziemy tędy. To wygląda na bardzo fajną lokalizację. Bezpieczną. O kurczę. Mogę jednak wykręcić. Zobaczmy teraz auto w terenie. Zobaczmy, czekajcie. O, działa! Idealnie się trzyma drogi. Zobaczcie, jak ładnie kręci, widzicie? Idealnie, po prostu idealnie. Ognisko, nie ognisko. Wszystko fajnie, bezpiecznie. Także myślę, że to auto przejdzie wszelkie atesty. No, tak mi się wydaje, to będzie bardzo dobre. O rany. A ty co? Patrzcie, normalnie na służbie gościu tutaj poszedł. To był żołnierz, znaczy to był żołnierz, przepraszam, to był oddział SWAT. Nie, oddział Sweet. Słodki oddział, tak. To był słodki oddział. Widzieliście normalnie na plaży. Do roboty, typie. Tutaj świry jeżdżą po plaży i nie plaży. Trzeba ich ogarnąć, a ty co? W zabawę się bawicie? Taka zabawa? Śmieszkolandia? Ja wam dam śmieszkolandię zaraz. Zobaczcie tutaj, o. Pojedziemy tędy teraz. Zobaczymy, co powiedzą. Okej. Strasznie tu strzelają. Straszny grad pocisków tu lata. Nic, słuchajcie, ja muszę w takim razie wybrać się na odpoczynek. Na odpoczynek, czyli o, pojedziemy tędy. O, panie policjancie, dzień dobry. Na szczęście moje opony są kuloodporne, więc zdarza się, przepraszam. O, tam gościu stoi. O! Miazga! Widzieliście to? Masz... No Jezus, masakra jakaś po prostu. Co to auto robi z tymi ludźmi? Jaką rzeźnię porobił? Któż mógł przypuszczać i tego się spodziewać? Się pytam, gdzie jest w ogóle... A, chyba tędy, dobrze jadę? Nie, chyba źle jadę. Przepraszam, ale... Dzień dobry. O, mogę normalnie przejeżdżać przez auta. Spoko... O, czekajcie, bo mi się dymi trochę. To trzeba by trochę uważać teraz, bo auto mi się skopciło. I to brzmi groźnie akurat. Czekajcie, szukam w ogóle... Którędy? Przepraszam. Na lotnisko.
Chyba w złą stronę jadę. O kurczę, oni mi tu strzelają po pysku. Ja wam pokażę. O. Tak? Do mnie strzelasz? Czekajcie, muszę przekąskę wziąć. Okej, pancerzyk. Kamizeleczkę jakąś na przykład. Jedź, poczekaj chwilę, jadę. O, dobra. Okej. Dobra, spokojnie, auto jest pod kontrolą. Delikatne tam wgniecenia i ten podobny, ale takimi rzeczami bym się nawet nie przejmował, słuchajcie. To jest pikuś. To jest pikuś. Nic się nie dzieje. Chyba dobrze jadę. Tam powinno być lotnisko, tam powinno gdzieś być. To może mi się uda uciec. Nie strzelaj! Nie patrz, strzelił mi w twarz. No w plecy mi strzelają. Wiecie co, chyba pojadę pod prąd, bo wtedy jest większa szansa na przeżycie. Oczywiście w rzeczywistości tego nie rób, człowieku. Nie róbcie w rzeczywistości. O, patrzcie, przyjechałem. O szlak, dobra. Proszę o GG. Tego się nikt nie spodziewał. To auto po prostu jest zaskakujące. Zaskakująco dobre jest. Bo to miało być auto, a to okazało się, że to jest tramwaj. Widzicie? Któż mógłby przypuszczać, że auto ewoluuje? Tylko żebym policji nie zgubił, bo to byłoby żałosne. Nie mogę zgubić policji, absolutnie. Trwają testy. Boże, jak to auto ciśnie, ja już nie nadążam po prostu z oglądaniem tego. O kurde. Dobra, jakoś wyjechałem. Jeny, jeny. O, a ludzie muszą być zdziwieni, czekają na tramwajkę. A tu koleś takim czymś przyjeżdża. Dobra, jedź spokojnie. Żebym policji nie zgubił, muszę wyjechać stąd jak najszybciej. Halo, halo, dzień dobry. Dobra. Kolejne metro. Żeby tylko tutaj nic nie przejeżdżało, bo będzie lipa. O kurde. No to teraz przegrzałem. Delikatnie auto mi gaśnie. Ale nie przejmujcie się tym, naprawdę wszystko jest pod kontrolą. Mniej więcej. O szlak. Co to, ile tego metra jest? Ja się pytam. Ja nie zbudowałem tramwaju, tylko samochód. To jest auto stuningowane. Nie tramwajka, ani metro, ani coś tam innego. Gdzie ten wyjazd? Jeszcze kolejne metro? O Boże. Przynajmniej uciekłem policji, widzicie? Jak chcecie uciec policji, to najlepiej wjechać tutaj do metro. I uciekać metrem.
Zawsze działa. Znaczy prawie zawsze. Bo czasami jak chcę uciec bardzo, to wtedy mi nie wychodzi. No, niestety. Jest wyjazd już gdzieś? Tu, tu? Nie? Tam? Dobra, spokojnie, damy radę. Patrzcie, na razie nic nie minąłem, żadnego tramwaju nie ma. O, jest tutaj wyjazd. O, przepraszam. Gdzie jest ten tramwaj? Gdzie ja teraz jestem? Tu jestem, o. O, świetnie, no oczywiście niezniszczalne to musi być. Czekajcie, tu jest w ogóle zjazd. Widzicie, to jest taki bezpieczny zjazd, z niego skorzystam. Bo on wygląda dobrze i bezpiecznie. O. O, widzicie? Świetnie. Idealnie, o to chodziło. Patrzcie, jak tutaj wjeżdżam. Normalnie bez problemu na wszystko mogę podjechać. W złą stronę, panie, typie, tędy. O Boże, nie no, spoko opcja. Słuchajcie, bardzo wam, bardzo, bardzo wam polecam gorąco tego Vapida. Auto świetne po prostu. Ma bardzo wysokie zawieszenie, więc bardzo łatwo się wjeżdża na różne wzniesienia, niewzniesienia, na różne rzeczy, na które byście normalnie nie wjechali. Bardzo mega mi się podoba. O szlak, ostrożnie. O kurde. Nie tędy! Dobra, nieważne. Okej. Teraz auto jest troszkę lżejsze, jak widać. A tym bym się nie przejmował. Absolutnie. Lekkie auta są teraz w modzie. Oż kurde. Dobra, jedźmy tędy. Okej. Dałoby radę wskoczyć na górę. Tylko musiałem się rozpędzić. Czekajcie, spróbujmy. Przepraszam, przepraszam. Rozpędzam się. Okej. O Jezu, no i znowu na chodniku ktoś tu stał. Naprawdę to jest żałosne. Ile razy można mówić? Nie chodzimy po chodnikach. Jak chodzicie po chodnikach, to liczcie się z tym, że mogę przejeżdżać. Dobra. Teraz podejście numer 2. Spróbuję wskoczyć tam na dach. Zaparkować. Na koniec odcinka dojedziemy może. Jak nie, to dolecimy. Zobaczymy. O, zaraz się okaże. Okej. Próbuję kontrolować ten lot. O! Widzicie? Udany skok kaskaderski, 74 metry. Tak się parkuje. Jesteśmy na końcu odcinka. Dobra. Możemy iść na zakupy. Albo lecieć na przykład do Meksyku. Tyle z mojej strony, dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Papa, dajcie znać, co sądzicie na temat tego auta. Oczywiście nie tego, co widzicie z tyłu, tylko tego nowego. Takiego niezepsutego. No, trzymajcie się. Papa.